Witajcie moi kochani. Dzisiaj zajmiemy się faucetami. Przedstawię Wam najbardziej rentowne, a zarazem najstarsze faucety, dzięki którym możemy zdobyć kilka grosinów w naszym portfelu, a więc zaczynamy. Liczący ponad rok BitcoBeer dostarcza nam 150 satoshi co 800 minut. Kolejnym faucetem, o którym można wspomnieć, to Sizo, który dostarcza co 3 minuty 55 satoshi. Kolejny faucet na naszej liście, Cryptorials Bitcoin, który dostarcza 80 satoshi co 60 minut. Kolejny faucet na pewno jest Wam znany, Alien Faucet, chociażby z aplikacji na telefon, gdzie możemy zabijać ufonów i w taki sposób zdobywać satoshi, nasze upragnione. Sam faucet w wersji przeglądarkowej oferuje nam do 2400 satoshi co 5 minut. Wszystkie faucety, o których wspominałem, wykorzystywały rekapczachę. Dosyć niedawno znalazłem kolejny faucet, który wydaje się być naszym rodzimym kranem. Sam faucet, choć mało znany, oferuje 50 do 50, czyli los, albo między 30 do 38 satoshi, lub też 306 do 384 satoshi co 45 minut. I to jest najbardziej prawdopodobne, że taka suma wypadnie. Jeśli ktoś będzie miał więcej szczęścia, a się pojawia nawet 10 tysięcy satoshi, jeśli ktoś będzie miał trochę szczęścia, no to fajnie. Próbowałem, mi się ta sztuka nie udała, ale próbować będę jeszcze, zobaczymy. Ostatnim faucetem, który na pewno znacie, FreeBitcoin, który dostarcza blockchain i standardowo wszystko uzależnione od kursu. Również wykorzystuje rekapczachę, a możemy uzbierać od 322 satoshi do 0,3 bitcoina. Pokaźna sumka. 0,3 bitcoina najprawdopodobniej nigdy się nie uda trafić. Nie wiem, czy komukolwiek się udało trafić. No, ale jeśli jest tak napisane, no to trzeba chyba o to zawalczyć. Najbardziej rentownym faucetem, który uważam za najbardziej dochodowy, to mi się wydaje, że FreeBitcoin. W pozostałych faucetach, o których mówiłem, Po prostu są wspierane przez normalnych użytkowników. I może być tak, że przyjdzie taki dzień, gdzie zabraknie satoshi na koncie i wtedy wejdziemy na stronę kranu, no a nie zbierzemy satoshi, a na pewno zobaczymy reklamę. No i właściciel kranu zarobi na tych reklamach, a my obejdziemy się smakiem i wyjdziemy ze strony bez naszych upragnionych grosinów. A Free Bitcoin, gdzie to nie jest żadna w cudzysłowie kryptoreklama, jest chyba najbardziej ustabilizowanym faucetem do tej pory, jak zauważyłem. Przedstawiłem Wam kilka faucetów, natomiast faucety wspierane na skrypcie Faucetbox oczywiście możecie znaleźć na stronie Faucetbox i w menu wybieracie Faucet List. Ale to już wcześniej w poprzednich filmach mówiłem. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie, komentujcie, zachęcam do rozmowy. A my się usłyszymy w następnym materiale. Cześć!